Witam serdecznie. Motywacyjna minuta z Kikowego Szlaku. 26 dzień października 2015. A dzisiejszy temat: webinar, który może zmienić Twój biznes. A dziś będziemy mieć na webinarze, naszym webinarze zespołu Razem w Biznesie o 20 wyśmienitego speakera, wspaniałego mówcę, naszego gościa sprzed miesiąca, potrójną diamentową czarną perłę, a Klub Milionerów i tak dalej, tamtych tytułów bardzo dużo, Tracy Ternberga. I Tracy będzie dziś mówił o spotkaniach, będzie dziś mówił o tej sile spotkań, będzie dziś mówił o promocji spotkań. I ten dzisiejszy webinar może być webinarem, który zmieni bieg Twojego biznesu. Absolutnie może być takim webinarem, dlatego że to są te momenty, w których pewne rzeczy dostrzegamy z innej perspektywy. Pewne rzeczy docierają do nas bardzo głęboko. Patrzymy na pewne rzeczy w zupełnie inny sposób, gdy sformułowane są słowami, które potrafią do nas dotrzeć. Które potrafią do nas dotrzeć, może tak. <laughs> Dlatego bardzo zachęcam Cię na ten dzisiejszy webinar. Jest to coś, czego bardzo potrzebujesz, bez wątpienia. Jeśli byłeś miesiąc temu na Tracym, to na pewno Cię nie muszę namawiać. Jeżeli nie byłeś w Poznaniu w naszym otwartym spotkaniu menedżerskim, to koniecznie bądź na dzisiejszym webinarze. To będzie wielkie, wielkie, wielkie wydarzenie, które może naprawdę bardzo mocno zmienić bieg Twojego biznesu. Tyle na dzisiaj. Do zobaczenia jutro. Hej!